Wolność jest dla mnie możliwością swobodnego kreowania swojej rzeczywistości wedle swoich, czyli moich zasad, według mojego kręgosłupa moralnego, według moich wyobrażeń względem tego, jak ten świat i ta moja rzeczywistość powinna wyglądać. I uważam to za absolutnie największy człowieczy przywilej i szczęście. Z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia osoby, która zajmuje się sztuką, czyli z punktu widzenia artystki, wolność sprawą jest absolutnie kluczową i gdyby nie ona, to żadna sztuka nigdy powstać by nie mogła. I byśmy się w tej materii nie rozwijali zupełnie. Więc dla mnie wolność jest ważna, bo daje mi możliwość tworzenia. I codziennie rano budzę się z takim poczuciem, że mogę zrobić absolutnie wszystko, co tylko przychodzi mi do głowy, na co tylko mam ochotę. Czym tylko chcę się podzielić, mogę stworzyć to i przekazać dalej. Jest to absolutnie fundamentem tego, czym żyję i co jest największą radością mojego życia, czyli tworzenie sztuki. Dlaczego niektórzy ludzie walczą o wolność dla innych? Przede wszystkim muszę powiedzieć, że podziwiam ich i nie wiem, czy ja byłabym zdolna do tego typu poświęcenia, no bo przede wszystkim to oni poświęcają swoją wolność i swoją codzienność na rzecz przyszłości, na rzecz innych. Uważam to za jedną z piękniejszych i wspanialszych rzeczy, jakie w ogóle człowiek może zrobić dla swego gatunku. Wolność udostępnij.